Siema, nadaję właśnie z toalety z pociągu do Wrocławia. Właśnie się wybieram do Norwegii. Lecę samolotem oczywiście, bo jest najszybciej, najtaniej i najlepiej. Mam pewne sprawy do załatwienia i myślę, że będę relacjonował swoją wizytę, ale nie tylko w Norwegii, dlatego że lecę potem do Tromsø znowu i z Tromsø przez całą Szwecję przyjadę samochodem aż do Danii, także myślę, że to będzie mega cudowny wyjazd, dlatego że nigdy jeszcze nie jechałem tak daleko przez Szwecję i też nie miałem możliwości jej tak pozwiedzać fajnie, więc cały tydzień, nawet trochę więcej właśnie w Szwecji. Już nie mogę doczekać, mam nadzieję, że Wam się będzie podobał film i pozdrawiam Was z kibla, heja! Hello, także jestem już w Norwegii. Pogoda jest cudowna, taką właśnie jak lubię o tej porze roku, czyli jest tam około 17 stopni, więc jest idealnie, żeby się nie pocić, tylko fajnie funkcjonować. Ja przyjechałem tutaj wczoraj, już sobie pobiegałem po starych ścieżkach, także było to mega przyjemne, zwłaszcza że nie było mnie tutaj 3 tygodnie. No i właśnie byłem zaskoczony, że tak po tych 3 tygodniach takie mam pozytywne uczucia, jeśli chodzi o przyjazd do Norwegii. To nie był przyjazd planowany. Musiałem tutaj przyjechać, żeby pozałatwiać sprawy urzędowe. Więc wyjeżdżając z Norwegii 3 tygodnie temu właśnie byłem już nastawiony, że już długo mnie tutaj nie będzie. No a się okazało, że jednak jestem. Także fajnie. Dotarłem do Tromsø. Także jestem tutaj już. Dotarłem do Tromsø, jestem tutaj drugi dzień. No i czuję się bardzo przytłoczony, tak jak każdy z nas, kiedy jest. Tutaj będzie tak przez kilka miesięcy, aż do momentu, kiedy spadnie śnieg.
Miasto już sfilmowałem ostatnim razem, jak tutaj byłem, więc możecie sobie wejść w opis tego filmu i zobaczyć właśnie te filmy, zobaczyć, jakie ładne jest to miasteczko, bardzo typowe norweskie. Jeśli ktoś nie widział, to zachęcam do obejrzenia tych filmów. No a ja teraz idę gdzieś poszukać kawy, bo zatrzymałem się w Airbnb, więc nie mam tam kawy, więc muszę wyjść i poszukać sobie na zewnątrz. Jeszcze będę tutaj do wtorku w tym mieście. No i będę jechał już na południe, czyli do Polski przez Szwecję. Mam nadzieję, że w Szwecji będzie lepsza pogoda, a przynajmniej lepszy nastrój, lepsze ciśnienie może bardziej sprzyjające. No i co? Jutro rano wyjeżdżam do właśnie już w stronę Polski. Pewnie jutro już przekroczę granicę z Finlandią. Podejrzewam, że nie będzie się dużo różnić, jeśli chodzi o klimat naturalny, no w sensie naturalne środowisko, dlatego że no tutaj są skały po prostu i tyle. Może będzie bardziej sucho, bo jest to już troszeczkę dalej tutaj od wody. No ale jestem ciekawy. Ja kiedyś pracowałem z dziewczyną, która była z Finlandii. Ja myślałem, że to jest taki język podobny do norweskiego albo może szwedzkiego, ale jednak okazało się, że musieliśmy rozmawiać ze sobą po angielsku, gdyż to nie było możliwe, żeby się dogadać. No i bardzo dziwny język. No ale jak ludzie słyszą norweski, też myślą, że jest to dziwny język. No i faktycznie dla mnie na początku był. Ciężko było się go nauczyć. Może to kwestia tego, jak ktoś się uczy tak naprawdę. Czy ktoś ma dobrą pamięć i szybko zapamięta, czy nie, i jaką ma motywację. Piszecie mi w komentarzach, że nie warto się uczyć języka norweskiego. Ja właśnie uważam, że nie jest warto, jeśli ktoś przyjechał tutaj tylko do pracy na jakiś czas albo nie jest pewny, to lepiej, żeby szlifował według mnie język angielski, który się przyda na całym świecie. Tutaj w Norwegii spokojnie się dogadacie w tym języku właśnie w angielskim. Jeśli znacie go na dobrym poziomie, to naprawdę i w szpitalu, podczas jakiejś operacji, czy w urzędzie pracy, gdziekolwiek, w takich ważniejszych urzędach, to jest język, w którym spokojnie możecie się komunikować. Oczywiście będą się na was patrzeć, no ile tutaj jesteś lat, a nadal nie mówisz po norwesku, ale naprawdę nie ma się co tymi ludźmi przejmować. Przyjechaliśmy tutaj dla siebie, a nie dla nich, więc można ich spokojnie olać i po prostu zrobić tak, żeby nam było wygodnie. Ja jestem tutaj koło Polaris.
Ja już tam byłem w środku w tamtym roku, więc jeśli chcecie, to możecie sobie wejść w ten film, ja go dam w opisie tego filmu. Miejsce bardzo fajne, jest to miejsce, gdzie można zobaczyć zwierzęta, które żyją tutaj w tych okolicznych wodach. Też polecam to miejsce. Do tego Polaris też należy za mną. Ten statek, który jest w takiej konstrukcji zamknięty, żeby go nie zżerała wilgoć, no ogólnie warunki atmosferyczne tutaj. No to, co jest pewne, że do Norwegii nie możecie się wybrać poza sezonem. Ja już się kilka razy natknąłem na to, że się gdzieś tam wybrałem i atrakcja turystyczna była zamknięta, bo wszystko jest do 21 sierpnia. W Tromsø jest przystań z łodziami właśnie turystycznymi, gdzie można sobie po prostu popłynąć na północ jeszcze bardziej i pooglądać wieloryby. Także tutaj jest Muzeum Trolla, a tam, nie wiem czy zobaczycie, w oddali jest katedra, w której byłem. Nagrałem też film, możecie sobie zobaczyć, jak jest w środku, posłuchać mojego ględzenia. No i tam jeszcze u góry jest kolejka linowa, tam na górę i tam też nagrałem film i możecie sobie pooglądać Tromsø z góry, jak jeszcze tego nie zrobiliście. A ja idę tutaj do tego muzeum, bo jest tak zimno, że albo zamarznę, albo pooglądam trolle norweskie. Także jestem w muzeum. Fajnie, bo przewodnik jest w języku polskim, jeśli ktoś się nie komunikuje po angielsku czy po norwesku. I tak samo na wyświetlaczach wszędzie jest, można sobie wybrać język. Zobaczcie, jest język polski i są opisy tego, co tutaj się dzieje w języku polskim. Także fajnie. No i przede wszystkim jest kolorowo, tak jak powinno być w baśniach. No dobra, idziemy dalej.
Także to właśnie było Muzeum Trolli, macie to już zaliczone, nie musicie tutaj przychodzić. Możecie sobie zaoszczędzić, poczytać o mitologii w internecie. Ja idę teraz na sushi, bo znalazłem wczoraj, że jest tutaj moja ulubiona sieciówka z sushi, nazywa się Sabrura. Jeśli będziecie w Norwegii, to koniecznie spróbujcie. Nie jest to takie sushi japońskie, ale bardzo europejskie, bardzo dobre pod nasz smak. Więc idę się najeść, bo jest akurat bufet za 279 koron. A więc jestem w Finlandii pierwszy raz w życiu. No niedużo się to różni od Norwegii, ale jest troszeczkę inny klimat i przede wszystkim jest bardzo żółto wszędzie. Niesamowity klimat jesienny. Nie wiem za dużo o Finlandii, też się nie dowiedziałem wcześniej i byłem zaskoczony, że w ogóle Finlandia należy do Unii Europejskiej i jest tutaj euro, także spoko. No jest to dla mnie dziwne, że totalnie nie wiem, nie znam tego języka, jest dla mnie totalnie nowy, nigdy nie miałem z tym kontaktu. No a jednak przyzwyczaiłem się, że polski, angielski, norweski w wielu krajach gdzieś tam mogę się komunikować, a tutaj niezbyt. Pierwsza noc za mną była dosyć ciekawa, dlatego że spędziłem ją w samochodzie, więc trochę niespokojna, ale dałem radę. I jestem teraz w miejscowości, która się nazywa Skeleto. No jest to większa miejscowość i właśnie idę sobie pobiegać, jest 8 rano. No i znalazłem na mapie, że nie ma tutaj za dużo atrakcji, ale jest jeden taki obszar w mieście, gdzie są stare budynki i mam nadzieję, że tam dobiegnę. W sumie nie wiem, ile tam jest 0 kilometrów. 4,3. No to nie wiem, z dwie strony to będzie prawie 9, a jest trochę chłodno, ale przebiegnę się po mieście i zobaczę, najwyżej podjadę tam potem samochodem. No jeśli chodzi o Finlandię, no to nie zobaczyłem tam zbyt dużo, bo jechałem dosłownie przy granicy szwedzkiej.
Jadłem obiad w Finlandii. Trochę żałuję, bo jak zjadłem obiad, to potem się okazało, że za ścianą był bufet i można było sobie kupić bufet z fińskim jedzeniem, więc patrzyłem na pyszności, które podają. No ale jedzenie było bardzo podobne do naszego. No nawet była tam kaszanka, więc też tutaj znają kaszankę. W Norwegii nie znają, a tutaj jest. Znaczy może znają w Norwegii, ale nie jedzą tak jak my. Po prostu sobie mają, chyba jest taka krefawa kiełbasa, tak mi się wydaje, tylko jest jakby bardziej wysuszona. No, także jestem w Szwecji. Pogoda już jest dużo ładniejsza niż w Norwegii, także fajnie, bo wczoraj cały dzień padało, więc nie było totalnie nastroju na filmowanie. No i jakoś tam leci, no.